Myślę, że bardzo dobra wiadomość. Czekaliśmy z tą informacją dosyć długo. Dzisiaj już wiemy, że ten projekt, który przygotowywaliśmy, który nazwaliśmy Miasto Piła z nową energią, został zakwalifikowany w ramach mechanizmu finansowego Europejskiego Obszaru Gospodarczego i Norweskiego Mechanizmu Finansowego. To takie dosyć długie i skomplikowane, ale tak w skrócie mówi się o tym funduszy norweskich. Jeden z największych, chyba najciekawszych programów, które ten fundusz realizuje na terenie Polski.
Istotnym elementem jest to, aby w ramach tego projektu również przygotować program rozwoju instytucjonalnego, tak żeby nasza administracja również w lepszy sposób działała na rzecz mieszkańców i aby ten standard życia mieszkańców został podniesiony.
Chcielibyśmy jednak w znaczący sposób i szybko bardzo się rozwijać. 212 miast w Polsce wystartowało, złożyło swoje aplikacje i wstępnie wybrano z tego 54 projekty. Jesteśmy na 14. miejscu. Jednym z założeń tego naszego projektu jest, by Piła była miastem samowystarczalnym energetycznie. Drugim na pewno jest H2 Piła, czyli program, który chcielibyśmy wdrożyć w mieście i dotyczyłby takich dziedzin jak sprzedaż energii, biznes, czyli energetyka, wtedy kiedy mówimy o wysokoenergetycznym przemyśle elektronicznym, spożywczym. Mówimy o badaniach i rozwoju i mamy zarówno podmioty lokalne, te, które są w Pile, jak Państwowa Uczelnia Stanisława Staszica, ale również PPNT, Poznański Park Naukowo-Technologiczny i kilka innych organizacji, które na zewnątrz interesują się tym, co robimy. Produkcja i magazynowanie, produkcja zarówno wodoru, jak i magazynowanie. Współpraca oczywiście z ośrodkami wiodącymi na świecie, które w tej chwili przygotowują tego typu nowe projekty i zastosowanie związane z transportem oraz z mieszkalnictwem. Jednym z elementów jest projekt, który przygotowujemy. W styczniu chyba wystartuje. Dzisiaj podjęliśmy decyzję o finansowaniu tego projektu, czyli przygotowanie dokumentacji dla Zielonych Wzgórz. To wszystko opisaliśmy jak gdyby w tej fiszce. Mówimy o takim momencie, który miasto pomimo własnych działań dotychczasowych ma zostać pchnięte na jeszcze inne, nowe tory.
I te nowe tory mają być też takie, które nadadzą się, by w przyszłości można było je przenosić na inne miasta.
Rzeczywiście te projekty są też przygotowywane i dostają to wsparcie po to, żeby wykorzystać doświadczenia samorządów, które idą w tej ścieżce, nazwijmy to pilotażowej, aby wypracować pewien model programów rozwojowych czy pomysłów rozwojowych opartych o właśnie endogenne przesłanki, które znajdują się w tych miejscowościach, aby te budowane strategie czy pomysły na rozwój poszczególnych miejscowości były sprawdzone.
Nagrodą główną jest 10 milionów euro. Jest takich nagród 15 maksymalnie. 15 nagród po maksymalnie 10 milionów z przeznaczeniem na przygotowanie tych wszystkich działań organizacyjno-koncepcyjnych, częściowo inwestycyjnych.